Hejka, witam Was w kolejnym odcinku z serii Robimy 25k na losowym państwie Europy. Tradycyjnie sobie zakręciłem koło fortuny. Ciekawa jestem, jaki nam kraj się wylosuje. O, widzę teraz mamy San Marino, więc może być dosyć ciekawie. Okej, mam już mapkę z San Marino. Jak możecie zobaczyć, mam brązowy medal, ale to tylko dlatego, że robiłam zapewne pod jakiś daily challenge. Dobra, zmieniamy sobie na moving i zaczynamy. Dobra, mamy El Cibrario. Okej, Cibrario, ulica Cibrario. Leonardo di Giovanino. O, i to jest to chyba legendarna góra z tymi trzema zamkami, nie? Tutaj jest jeden zamek, tutaj jest drugi i tutaj chyba trzeci jest. Albo tam może jest trzeci za drzewami. Szczerze, na San Marino nie mam pojęcia, czego szukać, nie? Bo chyba żadnych numeracji dróg czy coś to oni tutaj nie mają, więc będzie trochę ciężko szukać. 28 Luglio. Zakładam, że chyba jesteśmy w samej stolicy, czyli w samym San Marino. Może zobaczymy. Okej, jest to ulica Ventotto Luglio. Ventotto Luglio, nie wiem, już nie pamiętam. Okej, Ventotto Luglio, dobra, jest. Okej, i to jest na północ. Cadei Lunghi. Cokolwiek to znaczy. Ty, ale ta ulica jest długa. Dobra, ale to jest ta ulica z Cadei Lunghi. Wyjechaliśmy stąd. Czekaj, El Cibrario i było coś tam Leonardo. Okej, przy Leonardo to ja jestem, dobra. A, minuta 35, akurat chyba miałam farta, że wylosowałam sobie dobre miasto, ale to wyglądało po prostu no, jak ta stolica, bo te góry właśnie z tymi trzema zamkami były najbliżej. Znaczy się w miarę blisko chciałam powiedzieć, tak? Castello di Domagnano, okej. Domagnano to jest tutaj. Ale dobre pytanie, czy my wjeżdżamy do tego, czy... Chociaż to jest w sumie dobre pytanie, czy to jest w ogóle miasto, czy to po prostu jest oznaczenie na rejon. <laughs> Dobra, trzeba czegoś chyba więcej poszukać. Dobra, przynajmniej tyle wiemy. Czekaj, jakaś tam nazwa ulic jest, to może to pomoże. Będziemy po ulicach szukać. F. Flora i Di Monte Olivo. Ale to chyba nigdy nie jest ta duża ulica. To musi być coś mniejszego. Coś tutaj? A może tu? O, tutaj jest Di Monte Olivo.
I tutaj jest Francesco Flora, czyli to jest to. Dobra, tylko dobre pytanie. Czekaj, bo ja jechałam, już nawet nie pamiętam, gdzie jechałam, ale chyba w tą stronę. Ja pojechałam na East, tak mi się wydaje. Chociaż po tym kącie drogi to może tak niekoniecznie na East. Chociaż może tutaj gdzieś byłam. Chociaż nie widzę tutaj żadnej ulicy. Chociaż czekaj, jest jakaś? Lewi. C. Lewi. Nie no, muszę być na tej ulicy gdzieś. Przy tej ulicy. Albo na tej ulicy. Już bez różnicy. Okej, znalazłem, że jesteśmy tutaj, ale... A, bo to jest prywatna ulica. To co, to może prywatnych ulic nas nie widać, co? <laughs> Bo są aż takie prywatne. Ale kąt jakby na to wskazywał tak trochę. Francesco Flora. Jakby skręt by się zgadzał tutaj. Tak, i tam był ten znak cały. Ale tutaj są jakieś wykręty. A, bo to jest, bo to musi być TST Paradiso, nie? Znaczy Paradiso, okej, Giannino. Czyli to chyba musi być to. Gdzieś na oko tu jesteśmy, może tako? Dobra, mamy 5K. Okej, szczerze mówiąc, zaczynam się dobrze bawić w tym San Marino. Del Mercurio. Dobra, ale czy teraz będzie tak prosto znaleźć to, czego chcę? Nie widzę tej góry z trzema zamkami, więc możliwe, że to już nie jest San Marino. Normalnie by człowiek na tym by Włochy klikał, to by się nie zastanawiał w ogóle. Ale no, jak chcę zrobić 25k, no to się muszę trochę natrudzić. <laughs> Gorzej, jeśli przez przypadek wjechałam na teren Włoch. Nitella. Judoteka. Czekaj, jechałam na North. No ta droga wygląda, jakby była tą żółtą. Dobra, będziemy skanować drogę. Czekaj, Lutella. A może nie. Dominika 2, Giugnorno. Borgo Maggiore? Coś istnieje takiego? Borgo Maggiore.
Chyba nie. No dobra, jednak fałszywy alarm. Jedziemy dalej. Viaggio. To chyba też nie jest miejscowość. Dance Show, Maggio. Pojawia się Maggio, ale to może jest od ulicy po prostu. Już nie wiem, co o tym myśleć. Dwie pierwsze rundy były w miarę okej, ale tutaj to jest już trochę przesada. O, tutaj jest ta góra z tymi trzema zamkami, czyli jesteśmy gdzieś na północ od stolicy. Będzie możliwe, że może to jest to miasto? Albo może coś trochę dalej na północ od tego, na co mam zoomowane teraz. Zona Productiva Camartino. Albo Camartino, nie wiem, jak się czyta. Via Genne di Atto. To brzmi jak nazwa ulicy. Via Genne di Atto. Najgorzej, że nie wiem, gdzie tego szukać, no. <laughs> Bo raczej nie jesteśmy na tej żółtej drodze. Chyba nie jesteśmy. Dobra, czekaj. Mamy jakiś znak? Wow. Autostrada Rimini San Marino. Bardzo Montecchio. Czym jest Montecchio? Czy to jest do znalezienia? Montecchio. Autostrada 14. Okej, czyli my na tą autostradę musimy na północ jechać. Czy jakbyśmy byli gdzieś w tej okolicy może? Gdzieś tu? Cagianino? To ja nie widziałam tego przed chwilą? Już nie wiem sama. Gengi di Atto. Mamy jakieś skrzyżowanie, ale skrzyżowanie, rondo chciałam powiedzieć, przepraszam. Kurczę, szczerze mówiąc, nie myślałam o tym, że San Marino będzie trochę cięższe do zrobienia niż taka Litwa na przykład, ale no wiadomo. Na Litwie miałam trochę więcej szczęścia, jeśli chodzi o miejscowości, a tutaj praktycznie gdyby wszystkie lokalizacje trafiły się w stolicy, to jeszcze tam pół biedy, nie? Ale tutaj możemy wylądować nawet na samej granicy z Włochami. Może jak tak dalej będzie, to może do samego San Marino dojadę. <laughs> No w sumie, kurde, chyba dojechałam do tego do San Marino, skoro jest to aż tak widoczne. To nie jest w sumie takie głupie myślenie. Mogę być w samym już San Marino. Już tyle czasu jechałam. Dobra. Zrobię to i się cofnę na sam początek. Mniej więcej chyba wiem, gdzie szukać, ale to nie zmienia faktu, że i tak będzie trzeba tego poszukać. Tak. To, co właśnie powiedziałam, miało 100% sensu, nie? Calcigni. Czekaj. Powinno być tak. Jest mała droga tak i małe Calcigni na północ. Chociaż to jest jakaś malutka uliczka, więc może po prostu poszukamy nazwy tej ulicy, którą jedziemy, bo ona się na pewno wydaje większa. Via del Mercurio, to widziałam już. Jechałam tędy przed chwilą. A, tutaj było napisane Borgo Maggiore. Teraz to ma sens. Naprawdę, San Marino jest chyba jeszcze gorszym krajem niż Holandia. Jeśli chodzi o robienie 25k. Już ponad 10 minut się kręcę i nic nie widzę. A, bo tutaj granica z Włochami już jest. <laughs> Okej, czyli ja do granicy z Włochami dojechałam. Super. Okej, Republika San Marino. San Marino, Centro Storico Monte Titano. Riva Fontanella. Okej. A ja szukałam na granicy tych. <laughs> Dobra, czyli tak trzeba poszukać. Riva Fontanella. Okej, dobra. Jesteśmy gdzieś tutaj, w sensie my fizycznie tutaj jesteśmy gdzieś tu. Czyli tutaj gdzieś będzie trzeba szukać. Ale że dojechałam do granicy z Włochami, to szczerze tego się nie spodziewałam, ale można było przewidzieć taki obrót spraw. Tylko teraz nie wiem, skąd ja jechałam. Jak zawsze. Czyli znowu zrobiłam coś głupiego, ale czekaj. Via del Mercurio to widziałam tą nazwę ulicy, więc może nie jest to takie złe, że dojechaliśmy na granicę. Via F. Caltigni. Caltigni, gdzie może być Caltigni? Ta droga leci tak, jakby to mogło być tu. A tutaj nie ma tego, bo to nie jest to.
Via G. Guiduccio. Że ja naprawdę gdzieś stąd dojechałam do granicy. To jest chyba przesada trochę. Okej, tutaj jest Giovanni Guiduccio. Dobra, czyli teraz jesteśmy tutaj, a przynajmniej chciałabym wierzyć, że jesteśmy tutaj. Tak, bo tutaj jest taki skręcior, okej. Czyli może dojechanie na granicę nie było takie złe. F. Calcigni. Najgorzej, że tutaj tej ulicy tego Calcigniego nie widać, bo to musi być to. Bo nie wierzę, że my byśmy byli na tym kawałku. O, tutaj jest Calcigni. Ale tutaj z drugiej strony nie ma takiego pik-pik. A nie, jest. Okej, czyli jednak jest. Okej, tam jest Salcigni. Byśmy byli tutaj, tak raczej. Szkoda, że wejście do posesji nie mogę zobaczyć. Ale no chyba tak to musi wyglądać. No, gdzieś tutaj. Jejku, jakie te 5K było wymagające akurat. 17 minut kręcenia się po niczym, że aż nawet dojechałam do granicy z Włochami. To jest już trochę przesada. Dobra, ale jeszcze dwie rundy przede mną, więc czuję, że chyba mogę pobić rekord długości. Niekoniecznie odcinka, bo zapewne większość rzeczy będę musiała wyciąć, bo jednak myślę, że nikt by nie chciał patrzeć aż tam. A jak co chwilę scrolluję na mapę, licząc na łut szczęścia, że może uda mi się to znaleźć, nie? Dobra, teraz jesteśmy na jakimś pustkowiu, więc będzie bardzo ciężko chyba 5K pierdyknąć, ale no cóż, taki się seed wylosował. Czekaj, bo ja jadę na South teraz. Dobra, to żebym chociaż kierunek świata zapamiętała, w którym jechałam. Dobra, jedziemy na South. Szkoda, że nie dropnęło nas w środku miasta. Dobra, jest jakieś miasto. Może zobaczymy, czy jest ta góra z trzema zamkami. Ale nigdzie jej chyba nie widzę, tak mi się wydaje. A nie, tam jest. Ale drzewa akurat tutaj zasłaniają. No, chyba są te trzy zamki, no. Okej, czyli tym razem chyba jesteśmy gdzieś na południe od San Marino. Nie wiem, to może jakaś Murata? Albo pod Muratą. Okej, wydaje mi się, że teraz wjechaliśmy chyba na tą A14 słynną. Bo to jest chyba jedyna divided droga w tym kraju.
Scuola Media Citizona. No czekaj, to może być bardzo dobra wskazówka. Campo dei Guidei. No bo to jest po prostu jakaś randomowa divided droga. Taka opcja chyba też istnieje, ale myślałam, że to może ta czternastka jest. A czternastka, która nie jest zaznaczona na mapie. No. Jakiś znak widziałam. Daj mi znak. Acquaviva Santa Musitola. Czekaj, Aqua Viva jest tutaj. Czekaj, ten Aqua Viva byłoby tutaj. Myśmy byli gdzieś tu i Santa Mustiola jest też pod ten znak podpięta. To co, jakiś downtown San Marino? Tak serio? Montalbo. A. W ogóle teraz się szczaiłam, że zaznaczyłam drogę z tą nazwą ulicy. Ale ja po prostu tylko zaczynałam strzelać, nie? <laughs> Rzeczywiście to jest to. Czekaj, Montalbio... De Montalbo, przepraszam. No to my jesteśmy na tym skręcie teraz. Ciekawe. Dobra, może jakoś powoli dokręcę. Czekaj, jechałam wcześniej na South bardziej, więc jedziemy na South. Strada Monte di Dodato. DDD, DDD. Że zgubiłam tą ulicę. Czekaj, tutaj byliśmy. Gamela nie widziałam. Monte Diodato. Może po kącie znajdę? Mhm, tak. Już szukam. Diodato. Pośrednio. Strada di Canepea. No nie, Canepa. Ja już nie umiem czytać, jakby co, sorry. Tylko nie pamiętam, ja jechałam w tą stronę? No, byśmy byli tutaj, no. Tak szczerze. Via de... A nie, to tam już Strada napisana. Dei Romani.
Jejku, naprawdę jest ciężko określić, w jakim miejscu mogłam się zrespić. Tutaj takie rzeczy się dzieją. Czekaj, jechałam najpierw na South, żeby potem zawrócić na North. Byłam na tej ulicy. To koniec. San Donino. Już byłam na tym, no. Teresa Gualdaria. Monte Diodato. Czekaj, tutaj byłam, zanim się nie zawróciłam. Gualdaria. Gualdaria? A to jest Terza Gualdaria. A, tutaj jest. Boże. Monte Diodato. Okej, mam chyba powoli punkt zaczepienia, ale to nie zmienia faktu, że nadal jestem ugotowana. Tak, ja musiałam gdzieś tutaj kręcić. Więc najpierw jechałam na South, żeby potem jechać na North z powrotem. To nie jest miłe jakby. No to może być taka nepa cała. To jest naprawdę ciężkie. Tutaj w ogóle najgorzej, że są te jakieś rzeczy się dzieją. Okej, czy jestem mniej więcej gdzieś tutaj. Tylko żeby przez przypadek spacji nie kliknąć, bo to będzie załamka, ale chyba tego nie zrobię. Okej, jest jeden skręt, jest drugi skręt, jest trzeci skręt. Strada di Canepa. No, ja się domyśliłam, no, że to jest ta ulica tej Canepy całej. Tutaj jest Canepa i tutaj jest Monte Diodato. Tak, i to się zlewa w całość teraz. Jestem na tej trasie. Czekaj, raz, dwa i trzy był skręt. No Boże, to będzie tak ciężkie do line-upu. Bo tutaj to odbija tak trochę mocniej. Czekaj, to tak zakręcę, że nie zakręca. Jestem pewna, że możemy być tutaj, ale się trochę boję klikać. Okej, tutaj jest jakaś uliczka, więc to chyba ma sens, że to jest konkretnie to miejsce. Tylko moja jedyna obawa jest taka, że ja po prostu przestrzelę, nie?
Ale to wygląda bardziej płasko niż ten. Zwłaszcza, że tutaj nie widać... A nie, jest jakiś domek. Dobra, gasujemy tutaj. Dobra, na szczęście jest 5K. I ostatnia lokalizacja. Oj, kto by się spodziewał, że ja spędzę ponad pół godziny na klikaniu w San Marino. Ale naprawdę, wierzcie mi bądź nie, ale jest ciężko. <laughs> Nie wiem, chyba trzeba byłoby się wszystkich nazw ulic w San Marino ponauczać. Okej. To już widzieliśmy przed chwilą, ty Borgo... Czekaj. Borgo Maggiore. Czyli być możliwe, że już byliśmy na tej drodze przed chwilą. To jest właśnie moja pamięć rybki. Tak, byliśmy tutaj. I najgorzej, że ja nie wiem, jaka to była ulica. To jest moje najgorsze po prostu, kuźwa, nie wiem. Ale przejeżdżaliśmy tędy przed chwilą i ja mogę sobie łapę dać uciąć za to, nie? Czekaj, Guiduccio. Gdzie było Guiduccio? To powinno być teoretycznie najłatwiejsze 5K dzisiaj, ale nie pamiętam już totalnie, gdzie to było. No w sensie, no mam miasto, ale <laughs> co mi po tym mieście, kuźwa. Muszę znowu na nowo info <laughs> szukać, po prostu. Nitella, no też nawet kurczę na mapie chyba widziałam to przed chwilą, jak szukałam tej ostatniej, tej lokalizacji przed chwilą. Czekaj, to było to? Nie, czekaj, bo ja na samym starcie teraz cofnęłam. Już teraz nie pamiętam, gdzie było co. Oj, czasami chciałabym mieć lepszą pamięć niż mam. Nie, to jest Guiduccio. Ja to powinnam była już 0,1 sekundy znaleźć. Jak tylko zobaczyłam ten znak. Bez kitu, jak tak będę szukać ciągle tego na mapie, to ja nigdy tego nie znajdę. No Via del Mercurio, no też to widziałam, no. Byłam tu. Ciągle tak skanuję tą mapę, bo jednak mam nadzieję, no, że uda mi się odnaleźć tą ulicę, bo naprawdę ja ją już widziałam dzisiaj, no i wy też jesteście w stanie to potwierdzić, że już to widziałam, bo jeździliśmy tutaj razem.
Okej, dobra, jest Via del Mercury, jest Niella. Tylko gdzie jest ta ulica, której szukam? Czekaj, to było to? Czekaj, już nie pamiętam. South czy... O Jezus Boże, jak to ciężko szukać jest. G. Guiduccio, no to to jest to, Vittoria degli Olivi. Czekaj, bo to tak zakręca. I jakbym tu zjechała gdzieś? Czekaj, tu. Jakbym tu zjechała. No tak, no tutaj jest raz, dwa. Mhm. O, teraz będziemy wymierzać. Czekaj, tutaj są domy nastakowane, tutaj jest garaż. Jesteśmy jakby między tym garażem, jakby coś tutaj mam nadzieję, że będzie 25k. Dobra, jest. 0M! 5K 0M, dobrze. Szczerze mówiąc, nie myślałam, że będzie aż tak ciężko, żeby zrobić 25k na tym kraju, ale no, niestety. Niestety wadą tych małych krajów jest to, że oni nie mają żadnych dróg. Przynajmniej w przypadku San Marino, że oni w ogóle nie mają żadnych dróg, powiedzmy, no, takich numerowanych. Jedyna numerowana to jest chyba tylko ta 14, a i tak nawet jej oznaczenia nie widać na mapie, więc... Gdyby nie fakt, że ja spędziłam za dużo czasu scrollując i mając nadzieję, że uda mi się trafić ulicę, no to może poszłoby to szybciej, ale z drugiej strony jednak te scrollowanie w poszukiwaniu ulicy było potrzebne. Bo jednak jechałam gdzieś i potrzebowałam się zorientować, gdzie jestem mniej więcej w tym San Marino. No jednak jeśli ja chcę się zrobić perfect score'a, no to niestety trzeba się trochę poświęcić. A na dzisiaj Wam dziękuję i cóż, nie polecam robienia San Marino na 25k.